Witajcie widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Twierdzę Krzyżowiec Extreme. To jest trzeci odcinek z serii Wyzwanie 10 minut. Zasady tłumaczyłem w pierwszym odcinku. Zachęcam, żeby w ogóle obejrzeć pierwszy i drugi, żeby mniej więcej rozumieć.
The Round Table.
Tutaj mamy czterech przeciwników najpotężniejszych, czyli Wilka, Saladyna, Fryderyka i Szeryfa w sojuszu.
The sides are drawn.
Ja będę tutaj. Gramy na Deathmatch Game. My możemy zaczynać, a wy zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, bo do końca tego roku mam za cel uzbierać 100 subskrypcji, więc jeśli podobają wam się moje filmiki i kanał, to zachęcam, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. To my możemy zaczynać. Dobrze, na początku spichlerz. Tutaj, żebyśmy nie głodowali.
Not enough workers available to run this building.
Tutaj z muru chyba nie będziemy za bardzo korzystać. Ale niepotrzebny nam kamień, więc nie będę go rozwalał. Ale tu w zwierzynę strzelają. A ten piesek sobie biega pomiędzy sarnami. Dobrze. Ile wojsk się zrekrutowało?
You can count on us.
Myślę, że tyle wystarczy.
That'll be a little tricky.
Na Saladyna idziecie. A i jeszcze jedno. Nie, zawsze zapominam jakoś wam o tym powiedzieć w każdym filmie. Nie używam tego paska, żeby nie było. Także nie mogę tutaj używać na przykład, że będę strzelać z nieba strzałami w żołnierzy.
We are under attack.
Także
نحن في خدمتك.
tutaj tymi panami możemy iść tutaj.
مستحيل.
Running.
Dobrze. Czy tu idzie moja armia? Idzie.
A message from the Wolf.
Maybe I have underestimated you a little.
A message from Saladin.
As I look about, I take little comfort.
Tam też niech idą jakieś pany.
I must not fail my people.
You have something in mind?
A message from Emperor Frederick. We are prepared. Come at us.
Na górę!
You will fail.
Moving up!
What'll it be? We're leaving now.
A message from the Sheriff.
Ogień tam szaleje.
Why don't you go and play with someone else? No problem. This'll be easy.
نحن تحت أمرك.
ما هو رهانك؟
أؤمرنا.
سموكم.
Tam do tego pana.
كما ترغب.
Find them, steady aim.
O, teraz to wiem.
لنصر. مستحيل. مولاي. سنذهب. سوف تتم. مستحيل. مستحيل.
Co tutaj się dzieje się?
Where are we going?
A message from the sheriff.
Lost and lonely. نحن في خدمتك. نبحث عن هدف. مستحيل.
Walczcie.
A message from Saladin.
Ah! You are indeed a thorn in my side.
Zostało 6 minut.
We go. Yes, my lordship. We're leaving now. We go. What'll it be?
We stand ready. Forward!
A message from Saladin.
You are clearly no match for my forces. Give in now, my friend.
Ejku.
Tell us what to do. No, this'll be easy.
Jak tam ten pan? Zaraz pewnie zginie.
Instructions when we get there, Lord.
Ten pan jest jakiś nieśmiertelny.
Ready, my lord. Is that wise? My lord. For valor!
هذا الدرع ثقيل.
To jeszcze mam wojska.
نحييك. مستحيل.
Ugramy to, widzowie. Sarny też walczą. To dobrze.
Commander, sire. I live to serve you.
A message from Emperor Frederick.
So, this is where the Empire loses its better off.
Tak, nareszcie. Dlaczego?
This is too easy. To glory!
Jeszcze z tym panem mam mały problem.
نقف على استعداد.
A message from Saladin.
O, a jednak już nie mam.
You are mighty in battle, but are you just as well? I put myself at your mercy.
Pośpieszcie się trochę.
ما هو رهانك؟
بالتأكيد.
Ile nam zostało? 3 minuty. Ale mam nadzieję, że sobie z nim poradzimy.
الحصان سمو نحن خيولنا جاهزة.
The granary.
اركب مثل الريح.
Dobrze, musimy chyba wezwać posiłki. Nie mówcie, że ten jeden pan wszystko zepsuje.
A message from the wolf.
You are weak and not fit to command an army.
That'll be a little tricky.
Na wroga.
أمرك يا مولاي.
Ile ten pan ma życia?
You can count on us.
Piece of cake.
Simple. نعم. Hiya. Where are we going?
Tych też do góry, nie wiem. Czy to jest nasz pajac? Nie. No nie mówcie, że ja tego nie zrobię. Dobra, posiłki przyszły. Zostały 2 minuty, widzowie.
The granary is full, my lord. We await orders.
Tak, łucznikami.
What is your We see no route.
Idziemy wszystkim.
A message from the wolf.
Tak.
Kill me now. I will not kneel before.
Udało się, widzowie. Zrobiliśmy to w 2 minuty 12 sekund.
Victory!
Oh. Już myślałam, że nam się nie uda, bo tam posiłków nie było. Myślałam, że nam się to nie uda, ale byliśmy nawet najlepszym lordem w rycerzach, w padłych rycerzach to był wilk. W sumie nie będę wam teraz tłumaczyć. Dziękuję za oglądanie. Piszcie w komentarzach, czy podobają wam się takie challenge. Jak już mówiłem, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Miłego oglądania następnych filmów. Do zobaczenia, papa.